Siema, jestem Birut, to jest kolejny odcinek na moim kanale, no i jest to kolejny odcinek z pomysłów na nowości, no i tym razem mamy karierę zawodnika. Ostatni odcinek to było, to jest coś niesamowitego, wyświetlenia, generalnie aktywność, łapki, wszystko, no naprawdę mega wam dziękuję. Mam nadzieję, że chociaż w połowie powtórzymy ten sukces. Eee, z poprzedniego odcinka przyszło jakieś sto nowych osób, w sensie subskrypcji, także nieźle, ale dobrze, nie przedłużam. Eee, no i co? Zacznijmy. Po pierwsze, klasycznie naprawa bugów. No, tutaj w tym przypadku nasz piłkarz często wystawiany jest na nie swojej pozycji. Na przykład jest twój piłkarz napastnikiem, a trener wystawi go na środku obrony albo na skrzydle. I to samo dzieje się z innymi zawodnikami w klubie yy, i w innych klubach, także to jest strasznie irytujące, ale widziałem leaka na Twitterze od dosyć dobrego źródła, że w FIFA dwadzieścia trzy tego już nie będzie, więc chyba E A pomyślało. Taki bug po roku w następnej grze naprawiam. Super, super. Zdarzało mi się też, że po kontuzji, która trwała na przykład cztery miesiące, mój piłkarz został wystawiony na listę transferową, bo trener powiedział, że za mało staram się na treningach. Tylko że ja nie mogłem, widzowie, trenować, bo kurde, miałem kontuzję. No i zostałem sprzedany. Na szczęście wybrnąłem sobie tutaj, stworzyłem sobie storyline, że pokłóciłem się z trenerem, bla bla bla. I przeszedłem do y, głównego rywala o tytuł ligowy w lidze argentyńskiej. Czasem naszym zadaniem jest, y, na przykład y, tym meczowym zadaniem, jest strzelenie gola zza pola karnego, no i przykładowo tam ileś posiadania piłki albo, albo coś w tym stylu. Nawet jak strzelimy pięć bramek i zaliczymy trzy asysty, to trener będzie mieć to w dupie i tak będzie niezadowolony, bo nie strzeliliśmy gola z daleka. Znaczy, jeśli strzelimy pięć bramek z małej odległości oczywiście. I on będzie zły, bo nie strzeliliśmy gola z daleka i na przykład nie udało się odebrać trzy razy piłki na ich połowie. No to przecież to jest totalna bzdura. Rozbudowa trybu. Kariera zawodnika ma super potencjał, ale właściwie to ogranicza się do grania spotkań, ewentualnie zmienienia klubu, aczkolwiek to w ogóle nie czujesz, że zmieniasz klub, tylko po prostu jakbyś koszulkę zmienił. Yy, no i to jest strasznie średnie. No i E A na pewno musi dodać konferencję, no bo jak tego może nie być, skoro było to w Hunterze i jest to w karierze menadżera. Przecież to wystarczy to przenieść. I tyle. Przenieść jeden do jeden i lekko zmienić pytania. Serio, to nie jest nic trudnego. I tak to wszystko opiera się na jednym schemacie. Tworząc zawodnika, jakbyśmy mieli więcej rzeczy do wyboru, właśnie wybranie nowego ulubionego klubu i tego typu rzeczy, żeby potem dostawać pytania od dziennikarzy yy, lub fanów. Yy, no właśnie, fanów. No bo dlaczego nie ma żadnej interakcji z fanami? Yy, dlaczego nie mamy żadnego wpływu na, na to, na to jak, yy, jak jaką mamy relację właśnie z fanami, z zawodnikami nawet z zespołu, no bo to tak jak y, kiedyś była jakaś gra, że asysty oraz podania mogły wpływać na polepszenie relacji z kolegami, a na przykład zwycięstwa z fanami, także no to by było naprawdę spoko. Bez sensu jest również to, że tak naprawdę w sezon czy dwa możemy stać się najlepszym zawodnikiem na całym świecie i tak naprawdę nie czujemy tego progresu, że wiecie, że w dwa lata jesteśmy najlepsi, no bo to w ogóle to jest kompletnie nierealistyczne, no bo wyobraźcie sobie, że dobijecie w dwa lata dziewięćdziesiąt trzy overalla No to jaki jest sens grania pozostałych piętnastu sezonów? Tak jak w karierze menadżera ma to jeszcze jakiś sens, czasami ja gram piętnaście sezonów, ale w karierze zawodnika przecież to jest w ogóle niemożliwe. Już pomijając fakt, że jak zaczniecie mając siedemnaście lat, to skończycie karierę mając trzydzieści dwa. Także też słabo. No i każdy sezon w tej grze jest identyczny właściwie. Nic się nie zmienia. Nic. Tylko odnajdujemy ewentualnie nowe bugi. Także poprawa tego aspektu gry moim zdaniem jest mega ważna. No i dalej, wpływ treningów na nasze umiejętności. To jest mega ważne, no bo dlaczego jakby jak trenujemy mm, strzały, to nie polepszy to nam strzału właśnie. Dlaczego te treningi wpływają tylko na tam polepszenie opinii naszego menadżera? No to jest, to jest bez sensu. Wracając do tego rozwoju, no to zobaczcie. Tutaj w Madden dwadzieścia, znalazłem taką grafikę, mamy Create Your Quarterback, czyli stwórz pewnie zawodnika, nie wiem, wybierz szkółkę, college, college, yy, potem zdominuj właśnie tą szkółkę i playoffy tamtejsze, zaimponuj scoutom, no i tutaj tak naprawdę jest draft, czyli spośród iluś juniorów każda drużyna może wybrać jednego. No i dalej zaczynasz grać w ich szkółce, przebijasz się i dopiero wtedy stajesz się takim mega dobrym zawodnikiem, a nie tak jak w FIFA jest, że zaczynasz mając sześćdziesiąt overalla, już możesz grać w podstawowym składzie. No przecież to jest bez sensu. Dalej, nasz kontrakt. Dlaczego nasz zawodnik nie ma żadnego wpływu na kontrakt? Przecież to jest bez sensu. Nasz kontrakt tak naprawdę nigdy się nie kończy. Nie wiemy, ile on trwa, wiemy, ile zarabia, no ale co z tego, że wiemy, ile zarabia, skoro i tak nie możemy nic z tym zrobić. Ale to, że nie możemy przedłużyć kontraktu, że on się nigdy nie skończy, że jeżeli klub nie będzie chciał nas oddać, jeżeli coś się zbuguje, to będziemy siedzieć tam w nieskończoność. Serio, ten tryb gry jest tak zepsuty, że kariera menedżera przy tym to jest nic. No bo i tak nie wiemy, i tak nie możemy na, na nic wydać pieniędzy. W ogóle nawet te pieniądze nam się nie zbierają. Nie mamy czegoś takiego jak y, stan konta czy coś takiego, więc po co w ogóle są te pensje? Fajnie by było, jakby był stan konta, jakby można było wydawać tak jak... Y, zapomniałem nazwy tej gry, ale podrzucam wam screena. Jakby można było wydawać pieniądze y, na tam jakieś telefony, na jakieś y, zegarki, na jakieś ciuchy nowe. Na pewno, na pewno wiecie, o co chodzi, o jaką grę chodzi, część z was przynajmniej, bo to była kiedyś ba- bardzo popularna gra. Y, no ale to E A mogłoby dodać, oczywiście w lepszej wersji. Y, był już Hunter, więc naprawdę mogliby wprowadzić wiele scenek z Huntera y, i tam te wszystkie rzeczy można było wykorzystać. E A, dodajcie więcej cutscenek. No, skoro robiliście to w Hunterze, to naprawdę to jest kwestia przeniesienia, wiadomo, no musieliby trochę by tym popracować, bo to jednak inna postać, ale generalnie nie jest to robota od zera. Jakieś social media, to też byłoby fajne, zawsze jest to jakaś rozbudowa y, trybu gry. Wiecie, no tam jacyś zawodnicy, jakieś osoby z branży, z piłki nożnej y, pisałyby na nasz temat, na temat klubu. Y, generalnie tak jak mamy newsy, To to samo, ale bardziej opinie od jakichś popularnych osób. Niech zrobią sto pięćdziesiąt listę stu pięćdziesięciu osób i po prostu niech oni piszą, nie? Jakieś tam rzeczy. Oczywiście, żeby to się nie powtarzało co tydzień, no bo to jest bez sensu. Status w klubie, no to jest taki pomysł w sumie dosyć ciekawy. Zobaczcie tak jak na grafice, no nasz status zmieniałby się wraz z naszymi osiągnięciami. Zaczynalibyśmy jako właśnie młodzieżowiec, potem może jakiś obiecujący zawodnik, jakiś, yy, nie wiem, coś w stylu junior, w przyszłości, nie wiem, gwiazda zespołu, na kon-, potem kapitan, yy, ulubieniec fanów, żywa legenda. No i to tak naprawdę wszystko zależałoby yy, od tego, jak gramy, jak zachowujemy się dla fanów, no bo moglibyśmy być ulubieńcem fanów, yy, ale na przykład zawodnicy nie do końca by nas lubili, więc kapitanem już byśmy nie mogli być. No i kontrakty z firmami z obuwiem. No dlaczego jeszcze tego nie ma, skoro jest w grze cała masa różnych korków? Bo wyobraźcie sobie, że jesteście w Lechu Poznań, nie macie tam żadnego sponsora yy, waszego, także idziecie, przykładowo kupuje was Barcelona. Tam sponsorem jest Nike, no i dostajecie propozycję od Nike, jak widzicie na grafice, no chcą zaoferować wam dołączenie do Nike, yy, przesyłają szczegóły kontraktu, oczywiście kontrakt możecie podejrzeć, yy, no i mamy do wyboru zostań w Umbro powiedzmy, albo nie wiem, zaczekaj na inne oferty, przyjmij ofertę od Nike, to wiadomo, obojętnie, to już kwestia yy, zrobienia tego bardziej profesjonalnie. Yy, no i to by było fajne, wiecie, potem realizujecie różne cele od sponsora, musicie brać udział w różnych konferencjach i też kolejna rzecz właśnie, że kolejna rzecz, to się z tym wiąże, relacje nie tylko z fanami i, i zawodnikami z zespołu, ale też z sponsorem. Relacje z sponsorem, jeżeli będą za słabe, to sponsor od was odejdzie. Tak jak mówiłem wcześniej, wspominałem, rozpoczynanie kariery w drugim zespole bądź szkółce juniorów. Wiecie, no nadać troszkę realizmu, no to żebyśmy zaczęli od szkółki juniorów, dopiero po wykazaniu się tam trener wziąłby nas do pierwszego zespołu. No i tam oczywiście kolejne cutscenki, no bo skoro przechodzimy do nowego zespołu, no to powinniśmy mieć jakąś cutscenkę z zawodnikiem, że się witamy, tak jak tutaj miał Hunter z Ronaldo, bardzo fajna scenka, no i dlaczego nie zrobić czegoś podobnego, że witamy się z jakimś kapitanem zespołu, przywitanie z trenerem, nie wiem, podpisanie profesjonalnego kontraktu, nowego kontraktu oczywiście, bo tak się dzieje w rzeczywistości, jeżeli zawodnik przechodzi z drużyny B do drużyny głównej, to po jakimś czasie podpisuje nowy kontrakt. No i kolejny pomysł to rozbudowa statystyk. No to jest bodajże z jakiegoś trybu gry w FIFA Pro Clubs, o właśnie, Pro Clubs. No ale właśnie, skoro jest już to w FIFA, <laughs> no to dlaczego oni tego nie dodadzą w karierze zawodnika? No kurde, przecież to jest, to są idealne statystyki, bo nie tylko gole i asysty, ale próby podań, player of the match ile razy, rating, no i właśnie, powinniśmy wejść w, taki, w taką zakładkę i mieć wszystko. Skoro dodali rok temu, albo w tej FIFA dwadzieścia dwa, skoro dodali y, meczowe statystyki typu expected goals, pełno różnych, wiecie, posiadań piłki, na której połowie co, no to dlaczego tego nie przeniosą do kariery zawodnika? To już wszystko jest, serio. Wiele rzeczy wymaga tylko przeniesienia i lekkiej modyfikacji. To jest najgorsze, że E A się nie chce tego przenieść i zmodyfikować, bo to już jest gotowe. Ilość hat-tricków, ilość mm, meczów z czterema golami, no może to bym sobie odpuścił, ale wiadomo, to są tylko przykłady.
Yy, strzały na mecz, no tego typu rzeczy, to naprawdę byłoby coś. Tak samo jak tutaj znowu z Pro Clubs, yy, statystyki z całej kariery. Matches played osiemset sześćdziesiąt, ileś goli, ileś asyst, yy, no to jest naprawdę mega. Wiecie, no zajrze, zajrzyjcie sobie po pięciu sezonach, jak zawodnik wasz sobie radzi. No i macie, że zagrał trzysta pięćdziesiąt spotkań przez te pięć lat e, i strzelił tam ileś goli, ileś to, ile razy został man of the match, ile razy miał nagrodę tygodnia albo miesiąca, nie wiem, kurde, złotą piłkę, cokolwiek. E, no i tak jak mówiłem przy karierze menadżera, no to powrót rzeczy, które kiedyś były, ale już ich nie ma. E, no i właśnie taką rzeczą jest na przykład e, to, co widzicie na ekranie, czyli wyzwania. No i macie e, skończyć z finezją, żonglować piłkę pięć razy. Oczywiście to musiałoby być większy sens, musiałoby to mieć, no bo żonglowanie piłki pięć razy na meczu e, raczej, mm, nie wiem, nie jest to dobry pomysł, ale coś tego typu. No i a propos, tak jak widzicie tutaj, żeby ukończyć to w arenie. Dlaczego oni usunęli ane-, arenę? Przecież to była tak fajna rzecz, że chyba zanim się włączyło tryb gry, to była arena i można było też arenę ręcznie włączyć, nie wiem, ale arena była naprawdę spoko, kto pamięta, daj łapeczkę w górę. No i komu spodobał się odcinek, też zostawiał łapeczkę w górę. To już było na tyle dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pomysły swoje, to podeślijcie, bo może tego się trochę uzbiera i zrobię kolejny film. Jeżeli macie pomysły do menadżera, też podeślijcie, bo może, no mówię, znowu zrobi się z tego film. Pamiętajcie o subie, łapeczce. No ja lecę, nara.